Cześć widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w grze Samiego, jakimś Lucky Bloki i gramy z żabą.
Cześć, cześć, zmienię se skina.
Ha, ma skina takiego. Jejaj, dobra, otwieramy coś, otwieramy jakieś Lucky Bloki. Y, y, na przykład tego. Co będzie, co będzie, co będzie? Aj, słaby. Nie biorę go. Dobra, dwa naraz i, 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 i co?
Ej, Bochen chleba. Wykopałbyś mi tego Lucky Blocka.
Którego?
Tego, co ja jestem.
O chłopie, to na, na dwa strzały.
Co jest? Czekaj, mogę z tego wziąć, proszę.
No weź se. On i tak za słaby jest. Ja mam już takie po pięć, po pięć, to jest miliony chyba?
Co?
Nie, to jest po pięć tysięcy.
Co to jest? To są za dobre brainrot, panie.
Czy chłopczyku się gra? Niby przedtem zacząłem w to grać, ale już mam takie dobre.
Co ja ale szybko zrobiłem? Tu już mogę takie coś kupić.
Dobra, bierzemy tego mitycznego.
Co to jest?
O, dużo daje. Orkaleru. Czemu ten sami pływa? Co tu się dzieje? Co to ma być za bezsens? Sami weź to napraw. Czemu ty pływasz? Jesteś taki wolny. Czy fajnie, że jesteś wolny, ale...
Ma, ma, mały dziadek.
Mały dziadek. Aha.
Chłopie, to trudno. On też, jego bijemy. Wszyscy, sorry.
Ej, kto wziął tego? A, zniknął. To słaby. Co by tu wziąć?
Jak ja jestem taki, że nawet nie wiem, o co chodzi w tej grze, ale trudno.
Dobra, bierzemy. Będzie mój najlepszy, tylko sami, żeby mnie nie złapał. Proszę. Czemu ten jeden tak szybko biegał? O nie, zniknął.
No gówno, nie da się w tą grę grać. Ktoś sobie wziął jakąś zibrę, dużo daje.
Jak...
Bez sensu, ja w to nie wiem. Żartowałem, gram, ale dobra.
Ej, żaba, ej, żaba, co ty robisz, chłopczyku? O, nie zdążę! No nie. Ktoś tu ma
I tego secret wy wykop ze mną, dawaj.
strawberry elefanta.
Dawaj tego secret wykopujemy.
Dobra, idę, idę. Szybko idziemy wykopać.
Kurde, sami mnie biją, jest za mocny.
Co to jest? Czemu to jest takie mocne? Dawaj, bierz to, żaba, żaba, bierz to. On nie może tego zdobyć.
Żaba, szybko, szybko, żaba, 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 on nie może tego zdobyć.
Pomóż, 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 pomóż. Pomóż, bo jakiś typ mnie co chwilę bije.
Szybko, oni tego nie mogą zdobyć. Bij, bij, bij. I bierz. Daj, bierz, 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 dobrze.
Jest, nie!
Jest, mam go! Jest! A!
Brawo, Bochen!
Jest! Mój najlepszy. Ale on szybko zarabia. Dobra, daję tutaj do tego.
Brawo, Bochen!
I jeszcze dam sobie jakiegoś brainrota do jakiegoś fuza. Ja nie chcę sprzedawać.
Gratuluję ci.
A czemu? Niektóre brainoty da się podnieść, a niektórych nie.
Jest, mam też jakiegoś dobrego.
Ile daje?
Tysiąc ileś.
No, nie jest aż tak źle. O, mam dobrą siekierę. Wiesz, wiesz ile teraz moja warta jest siekiera?
Ile? Ej, coś tu jest dobrego!
Y, t- następna siekiera jest warta y, no, kilka tam milionów.
Bierz, bierz, bierz te brainoty, bo są jakieś tam po pięć tysięcy, jak chcesz.
Pięć tysięcy?
No nie, ktoś mnie walnął, no.
A gdzie to jest? Żaba.
Nie, to tak. Nie wiem, tam gdzieś były w pośrodku, sorry, ale nie wiem.
Dobra, niepotrzebne.
A, to taki jestem słaby, dobra. <laughs> Rozumiem to, że jestem taki słaby.
Oj, dobry jest, dobry jest tu, dobry tu jest, dobry tu jest, dobry tu jest. Szybko, szybko. No czemu nie da się go walnąć? O co tu chodzi? Dobra, bierz go, bierz go, bierz go.
Hmm. Głupie gówno.
No nie, walnął mnie sami.
Sorry. Bije, czekaj, biję go.
Ale już nie zdążyliśmy.
Aha, bo to jest na czas, no zapomniałem.
Tak. Dobra, tego tu otwieramy.
No dawaj, dawaj, dawaj. A to nie tym. Pomyliłem się.
Yy, dobra, co będzie dobrego? Może coś mocnego? Wow, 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 no, no nie jest aż tak źle.
Sorry, ja biję go z...
Dawaj, bierz.
Za słaby. A nie, to jest lepszy.
Kurde.
To jest lepszy brain, ja go biorę.
Gdzie jest lepszy?
Nie go chwycę teraz, ja przegram. Jest jednak, zdążyłem. Co jest? Zepsuł się, o dobra.
A mi się coś laguje. Laguje mi się wszystko, halo. No nie, już nie zdążyliśmy.
Halo, o dobra, o, coś mi się zlagowało.
Ej, ten jest jakiś dobry brainot i zniknął.
Co jest? Coś tam jest chyba dobrego, myślę.
Lawaka to już nie. Ej, ten gościu ma dobre. Ten, ten taki wysoki.
Ten czarny?
Tak. Tu też ma dobre, tu też ma dobre. Taki gościu, szybko, szybko. No nie, ma już go.
Się wszystko zacięło, poczekaj, ja wyjdę i wejdę, okej?
No mi też się cały czas zacina.
Za dużo w to osób gra.
No, no, no. Popularna gra. gra.
Nie, sorry, ja nie będę grać na tym serwerze.
Czemu?
Bo nie, jest miejsce w kolejce. Jak będzie wolne miejsce, to powiedz, okej?
Eee... No teraz jest pusta baza.
Serio?
Tak.
Jest. Nie, no przecież, nie, przecież jest miejsce w kolejce ciągle.
No tu jest pusta baza, to dołącz na mój serwer.
No i się dołączam, nie wie.
Znaczy dołącz do mnie, no.
To dołączam, to zepsute. Czekaj. Jeszcze raz. No co jest? Za... No, no, mi pokazuje, że... Mi ciągle pokazuje, że jest miejsce w kolejce, po prostu coś mnie trafi.
Nie wiem, to nie wiem.
Żaba jest wściekła. Nie można na żaden serwer dołączyć. No żartowałem, nie jestem wściekły.
Żabcia jest wściekła. Tra la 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 la. Secret Lucky Block jest.
Tak? U ciebie?
Tak. Tak i rozwalamy go z jakimś gościem. Dobra, i co będzie?
Dołącz, bo ja mam jakiś gigantyczny, większy niż cała mapa. Znaczy nie, że większy niż cała...
Yy, co?
Co ja gadam?
Yy, do ciebie mam dołączyć, mówisz?
No chłopie, jest jakiś gigantyczny lucky block, większy niż Secret chyba nawet.
Dobra, to dołączymy. Dobra, dołączam, ale jest twoje miejsce w kolejce jeden.
Six seven mod.
Nie, no nie.
No faktycznie. A nie jest. Mo- A nie, nie jest.
Nie, no nie, no nie. Nie, no nie będziemy czekać, no.
Cztery i coś tam.
To nie wiem, nie wiem, nie wiem. No miejsce w kolejce jest, no nie, nie, nie.
Dobra, ja gram, ja gram na klawie.
To ty łącz, ty dołącz do mnie. U mnie jest miejsce. Tak, dołącz do mnie, dołącz do mnie.
No nie no, znikło. Dołączyć?
Tak. Nie wiem, co tu się...
Jest, dołączenie do serwera.
No i dobrze, już gramy razem. Dobra, kupuję lep- jeszcze lepszy kilof.
Ja nie mogę kupić niestety lepszego.
Mam jakiś, co daje sto osiem mocy. Chłopie. Prawie wszystko bije na hita, tylko nie to najlepsze, to sekretne.
Ale... I dobra, też coś, jakieś kilo w kupie, który chyba ma sześć siedem mocno, ale dobra.
No nie jest aż tak źle, no.
A ty jak, ile masz, ile?
E, ja mam, co daje sto osiem mocy. Tu jest jakiś rainbowowy.
Gdzie?
Tęczowy blok.
A ten taki wielki?
Ten taki wielki tam otwierają. I poszło coś dobrego. Nie, jakiś Sigma wziął.
Ja to, ja to, ja go biję, ja go biję.
To dobrze. Teraz ja biorę, ja biorę, nie bij, nie bij.
Masz go, masz go, masz go. Przyjdzie.
Just. Mam go. Dobra, gdzie moja jest baza? Gdzie jest moja baza?
Ej, po, ej, to jest jakiś sześć siedem lucky block.
No właśnie widziałem. A co to jest?
Ej, ej, wykop to, bo ja na, na, na razie nawet nie mam tego. Siekiery.
A gdzie ty jesteś? Hmm, a tu jest six seven, dobra. Nie, to nie jest six seven, tu jest six seven.
Nie mogę kupić.
Na hita bije six seven. sześć siedem.
A co z tego wypadło sześćdziesiąt siedem?
Tak, sześć siedem.
Aha, w sumie.
No jak, no jak jest blok sześć siedem, to wypadnie na pewno sześć siedem. Chyba, tak mi się wydaje. Nie wiem, otwieram byle jakie, może coś poleci.
Dobra, kupuję sobie tego.
Co kupujesz?
Jest. Mam jakiś, nie wiem, jakąś siekierę.
Dobra, ziemniak pipi. No daję trochę, ale sami mnie złapał.
Gówno. Nie wiem, czemu gadam tak pewnie.
Sami jest za szybki. Kurde. Szybko, bo czasu nie ma. Trzy, dwa. Zdążyłem w, w ostatnich setnych sekundy.
A co ty robiłeś?
No bo brałem Brainota, no i prawie się skończył czas już.
Jakieś dwa, dwa tysiące na sekundę.
O, ale mam dużo kasy. Dobra, daję coś do maszyny łączącej, tylko... Mogę tylko to podnieść, więcej nic nie mogę podnieść.
Ale to było słabe. Brainrot. A co to jest blok wody w ogóle?
Mm. Że co?
Co to jest ten blok wody? Aha, to jest takie, to jest takie słabe, dobra.
Nie wiem. Gdzie jest mój...
Mm, hmm, hmm.
I tutaj można robić fuzy.
No właśnie chcę jakieś brainroty, żeby zrobić fuse'a.
Nie, ja nie chcę sprzedać, ja chcę tylko wziąć.
No to właśnie nie da się niektórych wziąć. O, tego da się podnieść. Tylko mojego najlepszego.
Pff, mojego też. Jest my, ma, jest my egzamin.
Dobra, może się uda. Da się tego podnieść? O, da się.
Da się tego podnieść.
Do tego też się da. Tego się nie da. Dobra, dajemy. Może coś pójdzie dobrego. W, o, wy orly!
Już dwa.
Wy orly! A, to godzinę będzie. Ja cię kręcę. Mi się nie chce tyle czekać. Teraz nie mam czym zarabiać jeszcze, no super.
A nie, no sami mnie walą. Szybko bierz tego brainrota. Zostaw to!
Dobra, masz.
Aha, dobra, dzięki. Myślałem, że ty mi wziąłeś. Dziękuję.
Proszę. Żaba przez R Z.
Jakie mam procenty? Ale dziadostwo chyba.
O, tam jest, tam jest, tam jest dobry. Lucky block. Blok anioła, otwieraj.
Eee, czekaj, bo ja robię sobie fuse'a. Ile to się robi?
Kof...
Pół godziny, coś, go, coś ich chyba głowa boli, naprawdę. Burbaloni luli loli.
Eee, kurde, walnął mnie. Się od tego burba loli, loli, loli walczę. Eee, sami proszę, nie zabij mnie. Dobra, nie zabił.
Jak z, nie zabił, co? Jak, jak on chce cię zabić?
Eee, no, no wiesz, no.
To on mnie zabił.
Eee, cewkę mam. Eee, tutaj zobaczymy sobie, co tutaj jest.
Nie, puść tego brainrota. A, tam trudno. O, jest jakieś sekrety wielkie.
O, tak, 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 blok anioła, blok anioła. Albo nie, dobra, co chcesz, to rób.
Dawaj ten, dawaj ten, co ja mam, czy nie?
Który?
Ten tamten taki secret, ten co takiego niszczy żółto.
To secret, dawaj, chłopie.
Co?
Secret robimy.
No wiem, ja robię secret.
No i...
Moja lawaka, proszę.
Dobra, bierz lawakę.
Co to za wielki lucky block? Nie, głupi skamy.
A, to słabe, to upuść.
Weź go, błagam.
Kogo?
Sami, nie, nie, no, a dasz mi go.
No dam ci może, jak uda mi się.
No głupi ty gościu. Nie, zniknie mi ta lawaka. Jest.
Lawaka Sturn Sturnita.
W ostatniej sekundzie prawie, naprawdę.
No ja też tak miałem przedtem.
Uff. Uff, uff.
Nie wiem, nie ma tu co robić, nie ma żadnych lucky bloków.
Kiedy są eventy w tej grze?
Chłopczyku, nie wiem, znaczy żaba chłopczyku. Jakieś są admin abusy.
Jestem... Ja jestem duży chłopcyk.
Aha, sprzedałem mojego brainota, dobra.
Aha. Kupię z takiego Lucky Blocka. Lucky Blocka, Lucky Blocka. Co jest? Jaki duży się zrespił. Chodź tu.
Ej, za jeden dzień y, y, ten y, za, y, nie, za trzy dni, jedną godzinę czterdzieści pięć minut i dziesięć sekund będzie nadużycie y, uprawnień administratora.
Aha. Aha. Zdążę, zdążę. Może. O, halo.
A co to jest?
No jakiś z kamień mnie goni.
Skami... Ej, co powiedziałeś?
Eee, do, do, fajny sami.
No. Tu jest taki dobry!
Tak naprawdę.
Pomóż mi!
Ja ci pomagam, nie da się.
Nie, nie, nie!
Nie, nie.
No nie wziął go!
A ile on dawał w ogóle?
dwadzieścia tysięcy.
Dawaj to.
Co?
Kran. Jak się da, ale się nie da.
Nie da się kraść. Za Robuxy jest, jest kradnięcie. No chyba, że kupisz za Robuxy, no to wtedy.
Dobra, no to szko- nie szkoda mi Robux.
A ile masz?
Nie wiem. Aha, to tyle kosztuje, dobra.
Y, ja mam pięć tysięcy.
Coś tam jesteś wypadł za blok. Aha, naprawdę. Czemu to jest jakiś madungdung? Co to jest?
Sami, sami zostaw moją słyminę Bombardiro.
Tego. Po co ci ona?
Do zrobienia rebirfa.
A. I patrz jaki wielki taki blok. Co jest?
Oj, bie, bierz, bierz szybko, dawaj. Bierzemy go. Musimy go mieć.
A bij w to, kurde. Teraz każdemu.
Ile tych ludzi tu jest?
No kto mnie zamroził? A tam, idźcie mi stąd, ja to biorę.
Dawaj, bier to, bier to, bier to. Pomagamy se.
Wiem, tylko z kamień mnie bije.
Jest, mam tego brainrota.
Oj, kurde, walnął mnie. Szybko, bierzemy. Nie, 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 proszę, proszę, proszę. Bierz go, bierz go, bierz go. Brawo, wziąłeś.
Jest. Na nie wiem, co to jest, ale...
A jakie ty masz brainoty w ogóle? Aha, sześć siedem. Los Tralelitos najlepszy.
<laughs>
Okej, okej, dobra, rozumiem.
Super.
Nie, nie ma żadnych lucky bloków, no. Sami zresp coś.
Często właśnie zrespia takie fajne brainroty. W ogóle miałem mówić. Zbieram se kasy, już mam tyle. Dobra. Może coś się kupi.
No właśnie, coś się kupi. W ogóle odrodzenie trzeba robić.
Aha. Co?
Odrodzenie trzeba robić.
A co to daje?
Daje, że masz więcej bazy. Ale tu dobry, ale tu dobry jest, ale tu dobry jest. Nie, nie wziął go, kurde, wziął go naprawdę.
Ej, chodź, chodź, bo jaki blok, jaki blok.
O, o, dobra. Dwa jeszcze.
Po, po, podchod, podchod, podchod.
To weź se pod hopa.
Bo każdy mnie bije.
Ja chcę ten blok anioła. Co będzie? Uj, esuk, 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 sekolach, esuk, sekolach, esuk, sekolach.
Masz go?
Idę, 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 idę. Nie.
Kurde, każdy się bije, a ile on daje? Aż tyle? Nie będę.
Dawaj, bierz, bierz, bierz. Bierz, bierz, bierz. Teraz mi go daj.
Co, czemu?
Daj.
Nie, ale ty masz to...
Daj.
Ty masz lepszy.
Daj.
Przecież ty masz lepsze... Co, co? Czemu ty masz teraz takie dziwne, słabe?
No bo nie mam nic.
A chcesz takiego lawakę?
Tak chcę.
Się nie dają podnieść na światło.
To daj. Nie wiem, daj coś.
Czekaj, bo coś się dzieje. Jakiś piekarnik mnie pita, czekaj.
<laughs> Piekarnik. Ha, ha, ha. Coś się dzieje u żaby, piekarnik.
Ja mam za pięć, tam dziesięć minut muszę kończyć. Okej.
A co, ty nie jesteś dorosły?
No muszę, mam, na, znaczy jestem, ale mam ważne sprawy na głowę. Na, na...
A, dobra.
Okej, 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 już, już rozumiem.
To się dzieje, kiedy się nie zda, y, sprawdziłem z matmy. Co? E, co?
Y, co? To, to co, na studiach jesteś, czy co?
Nie. Ale jak byłem mały, to nie umiałem po prostu matmy, wiesz.
A, dobra. Rozumiem, rozumiem.
Jakiś tam jeszcze lucky block jest.
No, no jest dużo nawet.
Ja sobie otwieram ten blok. A ty...
A ja ci pomagam.
A nie wiem, nie chcę, nie chcę. O, sekret.
Ja też go nie chcę.
Sekret.
Tajny blok.
Mm. A masz cię. Turbaloni luli loli. Ja się o niego nie kłócę, bo go nie chcę.
A ja się o niego kłócę, bo ja go chcę.
Aha.
Kurde, ten sami z kami. E, co?
Fajna ta gra.
Ja się kłócę tego burba loli loli loli, a została sekunda.
Aha.
Hmm.
Pipi kiwi. Liri lila lila.
Co to będzie, co to będzie? Bry bry patapim. Bierę to.
Dobra, ja ci dam tego Strawberry Flamengeli.
Nie, w ostatniej sekundzie. Bo bry bry patapim jest potrzebny do odrodzenia.
Dobra, masz go.
Kogo? Kogo? A po co mi taki słaby?
Nie wiem, chciałem ci go dać. Chyba że nie chcesz.
Jezus Maria. A nie, czemu ja to, co, co ja tu robię?
Nie chcesz ode mnie prezentu, naprawdę.
Hmm.
Tęczowy blok. Trippy trip. Nie wiem, nie umiem czytać.
Mm, czekaj, czekaj, czekaj. Odrodzenie. O, odrodzenie zrestuje twoje pieniądze mózgowe robale.
Dobra, już muszę kończyć. Pa.
Mm, żegnaj.
Żegnaj.
Dobrze, widzowie. To robię to odrodzenie. No bo co? No robię. Zrobiłem. Mam drugie piętro. Fajnie. O, prawie trzecie nawet. Co? Truskawkowy słoń. Jak? Ale dobra. Jeszcze coś se tutaj, jakieś lucky bloki będą. O, za trzynaście sekund, to można poczekać.
I no już za sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I gdzie on jest? Tam się schował. Ten Lucky Bloczek. O nie, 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 to ja, ja wolę to niż Lucky Blocka. Czemu to nie chcę tak trafić? Proszę, SAMMY nie uderz mnie. No nie, tak blisko było. Widzowie, tak blisko było. No nie, wziął to. Nie. No dobry był, bardzo mocny był. Tamten cichaj sebonka. Ja go biorę, ja go biorę, ja go biorę, ja go biorę. Ja go chcę, ja go chcę, ja go chcę, ja go chcę, ja go chcę. Ja go mam. Dobrze, idziemy jeszcze po jakiegoś. Nie wiem, jest tu coś. W ogóle co potrzebuję do odrodzenia? E, bo nie wiem. Odrodzenie potrzebuję Klorbo, Flutodrillo i Tung, Tung Sahur. Tung Sahur tam pisało. E, potrzebuję ile? A najdroższa kosztuje ile? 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 Mm, ile mi brakuje? Mm, dużo. Więc zobaczymy sobie, jakie tu mają się broń. Ale dobra, no kurde, chciałbym takie mieć. No ale, no nic, no nie mam. I widzowie, dziękuję za oglądanie. No i... No i tyle, więc po prostu nara.